A, to będziesz tu siedział? Już można? No i moi drodzy, wróć. No i moi drodzy, wróciliśmy. Lekko opaleni, troszkę zmęczeni, troszkę zwiedziliśmy, trochę zobaczyliśmy. Czy było warto? Zaraz się okaże. To taka zajawka by była? Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, nalejemy sobie tradycyjnie piwka. Dzisiaj na warsztat wędruje piweczko Dreher. Moim zdaniem najlepsze piwo, jakie można kupić na Węgrzech, jeśli chodzi o piwa koncernowe. Kosztuje jakieś 3,80 w Tesco. Można sobie przy wyjeździe z Węgier po prostu kupić zgrzeweczkę i przywieźć do Polski. Kurwa, nie mogę się doczekać, jak to wejdzie we mnie. O, zajebiste to piwko. A więc tak, piwko nalane, więc zaczynamy. Planując tegoroczne wakacje, troszeczkę mieliśmy zagwozdkę, gdzie się wybrać. W tamtym roku była Chorwacja, w tym roku galopująca inflacja i wszędobylska drożyzna spowodowała, że naszym celem padło Hajdúszoboszló. To znane, legendarne Hajdúszoboszló. Chodzi takie podobno powiedzenie w naszym kraju, że prawdziwy Polak powinien być chociaż raz w Hajdúszoboszló. Idąc tym tokiem tego powiedzenia, postanowiliśmy sprawdzić, na czym polega ten fenomen tego malutkiego 23-tysięcznego miasteczka na Węgrzech. Przygotowując się do wyprawy, wertowałem filmy na YouTube, no żeby po prostu sprawdzić, co tam się dzieje, jak to wygląda. I wszystkie filmy były z basenów, z aquaparku. No ale Hajdúszoboszló to nie tylko basen. To też knajpy, to też deptak, to też ludzie, to też koncerty, lotnisko, więc w tym odcinku chciałbym się skupić, ale też opowiedzieć troszeczkę o Debreczynie, który jest troszeczkę w cieniu Hajdúszoboszló, ale czy koniecznie tak musi być, to zaraz się okaże. Jadąc w ogóle na nasze wakacje do Hajdu, miałem troszeczkę mieszane uczucia, gdyż no w tamtym roku morze, Bałkany, plaża, kamienie, skały. No w tym roku baseny, jestem się kurka wodna, czy ja przypadkiem już nie jestem za stary, żeby jechać na basen? No ale to zrobiliśmy po prostu pod nasze dzieci, które tam jeszcze nie były i żeby sobie zobaczyły, jak wygląda duży kompleks basenowy, żeby przeżyły jakąś fajną przygodę troszeczkę za granicą. Wystartowaliśmy ze Stalowej Woli, nasza trasa przebiegała do dołu na południe kraju, do granicy z Barwinkiem. Jeśli ktoś się będzie wybierał tą trasą, to uważajcie, po drodze mamy 3 wahadła. Drogowcy remontują przepusty wodne Mosty gdzieś tam wbijają pale, no <clears throat> wahadełka są krótkie, ale jak nawali troszeczkę tiru, bo tam jest ruch tranzytowy, to można troszeczkę czasu stracić na dojazd. Jak wiemy, na Węgrzech jest paliwo drogie, jeśli nie jesteśmy mieszkańcami Węgier. Tak nasz przyjaciel Orban wymyślił, że nawet Polaczki będą płacić drożej, czyli tam, jeśli nie jesteśmy spoza Węgier, zapłacimy około 10 zł za litr. Tak więc fajną sprawą jest, że w Barwinku na samej granicy jest jeszcze stacja Orlen. Więc <clears throat> zatankowaliśmy naszego busa. Tutaj specjalne podziękowania dla mojego brata, który nam użyczył niezawodnego Volkswagena T4 Caravela. Zatankowaliśmy duży, tam jest duży bak, zatankowaliśmy pod samiutki korek. No i wyruszyliśmy w stronę Hajdúszoboszló. Dzień wcześniej wykupiliśmy winiety. No właśnie, kurwa, ile te winiety kosztowały. Halo, studio? <laughs> Winiety po przeliczeniu na nasze pieniążki kosztują 77 zł winieta na Słowację i 148 zł winieta na drogi węgierskie. To są winiety 10-dniowe. Droga przebiegała szybciutko, szybko się dostaliśmy do Hajdúszoboszló, droga w porządku. Czasami dwupasmówka, jakieś ekspresówki, więc naprawdę to fajnie szybko przebiegało. No i co? Meldujemy się w Hajdúszoboszló. Zajeżdżaliśmy od strony Debreczyna, skręcamy w prawo zaraz za takim skateparkiem, za chwilkę mijamy dworzec PKS-u i po prostu już jesteśmy. Przed nami kłania się aktualnie w remoncie deptak i za deptakiem za chwilkę główne wejście do naszego głównego celu.
Hola, motherfuckers! Welcome to the Hajdúszoboszló!
Wertując strony internetowe, fora odnośnie wyjazdu do Hajdúszoboszló, chciałem zaczerpnąć jak największej wiedzy. Co wziąć, co kupić, co nie kupić, co drogo, co taniej. Wszyscy jakoś tam polecali, żeby wziąć jak najwięcej jedzenia, piwko, alkohol, bo to wszystko można po prostu wnieść na baseny. Nikt nie kontroluje nas, co mamy w walizkach, w lodówkach, więc to wzięliśmy. Wzięliśmy sporo też piwka polskiego, żeby podzielić się z naszymi węgierskimi przyjaciółmi, których byśmy tam spotkali na miejscu. W tym momencie chcę podziękować naszemu Piotrkowi, który ogarnął nam piwko. Myśmy akuratnie pierwszym razem, nie pojechali typowo budżetowo, bo Polacy jeżdżą tam na kemping albo wynajmują sobie apartamenty, które no tak dosyć tanio wychodzą. Tam nie wiem, 30-40 zł osoby za apartament. To jest naprawdę bardzo dobra cena. Myśmy zakwaterowali się w hotelu Platan Garden, co może być takim, no nie wiem, czy luksusem, nie wiem. No po prostu chcieliśmy szukać jakiejś opcji ze śniadaniem. Nie chciało nam się wstawać rano i po prostu stać w garkach, czy tam przy kuchni i kleić jakieś tam kanapki. Więc to nas przekonało. Taką fajną niespodzianką po przyjeździe do hotelu było to, że hotel się znajduje zaraz przy basenach. Wychodząc z hotelu po prostu 30-40 metrów i byliśmy już przy bocznej kasie przy wejściu na baseny, więc naprawdę to była zajebista sprawa, gdyż ładowaliśmy w lodówki co się dało, braliśmy wszystkie leżaki i po prostu po przebyciu kawałka drogi byliśmy już na basenach. Baseny kosztują następująco, tam jest 3600 forintów, to jest bilet normalny. Bilet dla dziecka, studenta, emeryta to jest 3100 forintów. A jeśli ktoś ma dziecko tam chyba do 3 lat, to jest chyba tam 200 forintów. Na polskie to wychodzi 43 zł, 37 zł, tak to mniej więcej wygląda na nasze polskie złotóweczki. No dobra, wchodzimy na baseny, czyli to, co od kilkudziesięciu lat tam, gdzie jeżdżą całe pokolenia, setki, tysiące naszych krajanów, żeby odpocząć, żeby się wyszaleć, żeby troszeczkę poprawić zdrowie, no to już mówię, jakie są moje wrażenia. Ja już mam troszeczkę lat na karku, ponad 30, za niedługo może będzie 40, jak dożyję. Więc już trochę w życiu zobaczyłem. Trochę aquaparku zwiedziłem, troszeczkę za granicą też byłem. Przekraczając bramy Hajdúszoboszló aquaparku, to jakbym się cofnął w czasie. I tak czytając fora, tak wszyscy tak mówicie, że tam co najmniej 15 lat temu zegarek stanął i tak to wszystko wygląda. I nie mówię tu w sensie takim złym, bo nie jestem jakimś tam wysoko postawionym gościem. Co mnie spotkało? Bardzo duża, niezliczona ilość basenów. Ogromne. Tam jest ponad chyba 19 tych basenów na 30-hektarowym terenie. To jest ogromna ilość. Niestety słońce i nienawadniane trawniki sprawiły, że wszędzie są gołe stepy. No nie ma trawy, czyli jak ręcznik położysz sobie na ziemi, to będzie on brudny. Od czasu do czasu gdzieś tam na basenie odpada tynk, odpada farba, no kibelki, no to już tam naprawdę pamiętają zamierzchłe czasy. No nie jest luksusowo. W Polsce już mamy lepsze takie rzeczy. Ale są plusy. Plusy są te takie, że tak jak już wcześniej powiedziałem, jest bardzo duża ilość basenów, a dla dzieciaków jest ogromna ilość zjeżdżalni. Za te zjeżdżalnie musimy oczywiście dodatkowo zapłacić. Możemy to zrobić zaraz przed wejściem, kupić sobie po prostu jeden bilet na wejście na cały kompleks i dodatkowo na zjeżdżalnię, albo możemy po prostu kupić bilet na cały kompleks, wejść, tam pomoczyć się w tych basenach i później ewentualnie sobie dokupić ten bilecik. Zjeżdżalnie kosztują 54 zł. Chyba się opłaca, bo tych zjeżdżalni jest naprawdę bardzo duża ilość i niektóre są naprawdę Zajebiście ekstremalne <laughs> dla mnie. Polecam żółtą zjeżdżalnię, którą wyskakujesz. No nie no, jak ja wyleciałem tam ze swoim synem, to wszyscy Polacy, wszyscy tam mieszkańcy Węgier się usłyszeli gromkie o kurwa. Byłem raz i już tam nie pójdę. Mój syn tam korzystał z tego w ogromnej ilości. No dobra, co oprócz tego aquaparku? No mamy oczywiście dużo tych budek z różnymi jedzeniami, z langoszami, z gulaszami. Minus jeden jest taki, że woda w basenach jest zimna. Nie tylko moim zdaniem, tylko w większości zdaniem powinno tam 2-3 stopnie więcej być, gdyż jak się wchodzi do basenu, to jajeczka się robią małe. Ale nie o tym mowa. Wszyscy wiemy, jak wyglądają baseny w Hajduszoboszle. Jeśli nikt nie wie, wbijacie na YouTube, jest tam setki, setki ilości filmów pokazanych strefy premium, strefy dla dzieciaków, zjeżdżalni. Hajdúszoboszló to nie tylko aquapark, to też miasto. Fajnie, że na czas wakacji w centrum miasta rozbija się wesołe miasteczko i po prostu jest do dyspozycji wszystkich tutaj wakacjowiczów. Bilety nie są drogie, tam od 14 do 17 zł chyba na Polskę na różne tam atrakcje. Koło 17, 18, jak słońce zelżeje, to oni dopiero to odpalają. Chyba do północy tam śmiga, tam dzieciaki wariują. Myśmy trafili na fajny weekend, gdyż od 15 do 17 lipca w Hajdúszoboszló odbywa się tam Aero Show. Bardzo fajna impreza lotnicza. Oczywiście nie ma takiego dużego rozmachu jak u nas Air Show w Radomiu, ale no, można podziwiać po prostu jakieś tam popisy kaskaderskie, czy tam na odrzutowcach, czy na płatowcach, czy na helikopterach. Fajna, fajna taka odskocznia od tego całego basenowego szaleństwa. W Hajdúszoboszló jest też deptak. Dużo ludzi tam na tym forum, to dla mnie głupota, skarżą się, że chunia, bo deptak jest w remoncie. Ludzie kochani, jak ma być fajnie, jak ma być nowocześnie, to musi to być ten remont. Fajnie, że zaczynają powolutku od tego deptaka, może w końcu przejdą do tych basenów. Taka ciekawostka, do 17 tak mniej więcej godziny deptak jest praktycznie pusty. Nie ma tam żywej duszy, bo no, całe miasto siedzi na basenach. No. Baseny po godzinie 16 są tańsze, przeważnie korzystają z tego mieszkańcy po prostu miejscowości, którzy po pracy idą się tam ochłodzić i wyszaleć. Od 18 do późnych godzin wieczornych to deptak zamienia się po prostu w promenadę, można tak powiedzieć, jak nasze Krupówki, nasz Monciak na Sopocie. Jest dużo ludzi, knajpy wystawiają swoich DJ, jakichś tam grajków, jest scena miejska, jakieś tam pokazy dziecięce, naprawdę fajnie to wszystko wygląda, wszystko tętni życiem. Można pójść do knajpki, przydrożnej tam i po prostu zjeść dobre jedzenie lub napić się dobrego piwka. Ja polecam skorzystać z usług knajpy. Nazwa będzie zaraz na dole wyświetlona, ale postaram się ją przeczytać. Kemences Casadra Eterem.
Kemencés csárda étterem.
Bardzo fajny, klimatyczny ogródek z muzyką na żywo, tam panowie na skrzypkach przygrywają. Troszeczkę są uciążliwi, jak chodzą tam od stołu do stołu i gościu ci tam tym smyczkiem tam miertoli, bo chce, żebyś tam mu wsadził tą strunę, tam jakieś tam te forinty. Gulasz zupa, naprawdę dobra, dostajemy do tego gulasz zupy słoiczek z ostrą papryką, takim ajwarem, którym możemy sobie sami dostosować ostrość, stopień ostrości. Kluski lane z gulaszem, czy kluski z serem i z gulaszem. Tego jest naprawdę tam ogromna, ogromna ilość. No i co mnie zdziwiło w menu, no można nawet kupić sobie kurze muszczki. Albo coś tam z jądrami chyba też było coś związane. No nie próbowałem. Wzdłuż deptaczka do samego końca i po lewej stronie będzie ten ogródek. Dużo ludzi polecało Schilfe. No myśmy tam byli, to jest ciąg tej samej nazwy barów. Nie wiem, czy to jest ten sam właściciel, bo tam jest pizzeria i normalna restauracja i lodziarnia. No byliśmy i ja jestem fanatykiem żeberek, więc zawsze gdzie jestem, to muszę po prostu spróbować żeberek. No mówiąc kolokwialnie, dupy mi nie urwało. Ani przed, ani po. Co tam w tym Hajdúszoboszló jeszcze? Aha, jest cyrk, można iść do cyrku. Można się przejechać po mieście takimi modnymi, co w Polsce nad morzem są pociągi. Można wypożyczyć rikszę. No tak jak mówię, wieczorem tam to miasto tętni i tak dosyć grubo. No ale 24 jest wszystko już praktycznie nieczynne, miasto idzie spać, bo na drugi dzień o 8 czy tam 9 wczasowicze zaczynają robić kanapki, śniadania i o 10 odpalają wroty i szturmują wejścia do basenów. No. I tak cały dzień z powrotem mija. Baseny, tam w środku langosze, nie langosze, piweczko, zjeżdżalnie i o 18 wszyscy wracają, prysznice, jakieś obiady, kolacja i na deptak i tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. Ale niedocenioną miejscowością obok Hajdúszoboszló, dosłownie 20 km od Hajdúszoboszló jest Debreczyn. Dużo większa miejscowość, chyba druga nawet pod względem wielkości na Węgrzech i jest tam też aquapark. Pojechaliśmy tam spróbować, zobaczyć, jak to wszystko wygląda i to zrobiło tam na mnie mega zajebiste wrażenie. Ale od początku. Pojechaliśmy samochodem, podróż ta trwa jakieś 20 minut, czyli całe nic. Przed aquaparkiem jest strefa parkingów płatnych i bardzo polecałbym skorzystać z tej usługi do godziny 18. To jest maksymalna opcja, jaką możemy. Od godziny 18 te parkingi są bezpłatne. A parking kosztuje grosze, gdyż parking kosztuje 17 470 chyba forintów. To na polskie to jest jakieś 20 parę złotych. To jest całe nic. Byłem świadkiem, jak panowie Policjanci chodzili od czasu do czasu i po prostu wkładali mandaty za wycieraczki. Wjeżdżamy do aquaparku. Profesjonalne kasy, młynki, panie ładnie ubrane, obsługa miła, dostajemy nie opaskę papierową, tylko zegarek z chipem, na który możemy sobie później kupować jedzenie albo tam naładujemy sobie tam jakiś tam pieniążków, żeby później płacić za te wszystkie rzeczy. 11 900 kosztuje bilet na Aquapark Debreczyn i w tym bilecie jest wszystko. Co to znaczy wszystko? To, że nie musimy dopłacać dodatkowych rzeczy do na przykład na zjeżdżalnię. Wszystko mamy w cenie. Przekraczamy młynek, wbijamy i słuchajcie, no nie uwierzycie. Wszędzie jest zielona trawa. Myślicie, że Żuber się jara trawą. No właśnie jaram się, bo w Hajdúszoboszló mamy stepy. Wyjałowioną ziemię, gdzie każdy krok wczasowicza powoduje, że ten piasek unosi się i się kurzy. Ręcznika nie położysz, bo zaraz się tam upierpatoli. W Debreczynie jest zieloniutko. Trawa jest sukcesywnie podlewana, przystrzyżana, więc naprawdę super to wygląda. No i cały kompleks robi wrażenie. Nowoczesne zjeżdżalnie. Fakt, nie ma ich dużo, bo jest raptem ich 4 zjeżdżalnie. Dwie pontonowe, dwie na pleckach, no ale fajnie to wygląda. No, strefa VIP, strefa premium, bardzo fajne zjeżdżalnie dla dzieciaków, w ogóle strefa dla dzieci takich małych, tych berbeci, 3, 5, 6 lat, wyłożona tym miękkim taką tą gumą, jak u nas place zabaw w Polsce. Jakiś tam park tematyczny piracki, mnóstwo zieleni i mnóstwo tych tryskających tych atrakcji. Fala, sztuczna fala, ta, która w Hajdúszoboszló dosyć często zawodzi, tam działa na pełnej parze. Jak ktoś był w teatrze, to wie, że 3 dzwonki oznaczają wyjście aktorów i rozpoczęcie spektaklu. Tak tutaj w Debreczynie 2 dzwonki, tak jak w szkole, 2 dzwonki, jeden dzwonek, drugi dzwonek. Jak już wszyscy drugi dzwonek usłyszą, to jest wielki aplauz i już czuć to napięcie, że zaraz wystartuje ta fala. No zajebista sprawa, no wywściekaliśmy się tam za wsze czasy. No akurat nie byliśmy w Debreczynie, gdzie właśnie w Hajdúszoboszló ta fala nie działa, więc to nas zajarało. Oprócz tego w Debreczynie jest bardzo dużo rozmaitych punktów gastronomicznych. Pizza to standard, jest jedzenie greckie, są hamburgery, są frytki, jakieś tam lody. No fajnie to wszystko wygląda, no jest nowocześnie. Zależaki, właśnie to jest tak trochę nie wiem o co chodzi, bo jedni piszą, że za darmo, no my musieliśmy zapłacić, a to jakieś groszowe sprawy, fajne, wygodne leżaczki. No i co? Aquapark jest tak skonstruowany, że nawet przy dużym słońcu rzuca sporo cienia na swoje baseny, czyli siedząc w basenie nie musimy się jarać po prostu słońcem, tylko po prostu ukryć się gdzieś tam w cieniu.
Oczywiście ma też dwie niecki z borowiną, tam jest w jednej chyba 36 stopni, w drugiej 38. Trzeba przygotować się na wejście do tak gorącej wody, jeśli mamy na zewnątrz 40 stopni. No ale tam się wylegują starszyzna. A właśnie, jeśli chodzi o wiek, no w Debreczynie jest dużo, dużo młodziej. Hajdúszoboszló jest takim troszeczkę uzdrowiskiem. My tak mówimy potocznie, suwaki przyjeżdżają i po prostu starsi ludzie wylegiwują się w basenach. W Debreczynie jest dużo młodzieży, no i tyle, no. Ogólnie polecam chyba bardziej Debreczyn, ale nie wiem, jak w Debreczynie wyglądają sprawy z noclegami. Myśmy jeszcze w ogóle trafili na super zajebisty festiwal. To był taki strzał w dziesiątkę, to znaczy strzał w dziesiątkę, nie w dziesiątkę, bo po prostu był fuks. Przyjeżdżając do Debreczyna, dowiedzieliśmy się, że jest festiwal. Ja jako że jeżdżę trochę po świecie i na trochę tych festiwalach byłem, o tym nie słyszałem. Campus Festival się nazywa. W tym roku tam jedną z głównych gwiazd był Tiesto DJ. No i byliśmy na tym festiwalu. 19 potężnych scen, małych, dużych, naprawdę ogromny teren i to też fajnie można połączyć z pobytem naszym wczasowym. Do południa baseny, a potem jakiś tam festiwal. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? Wiem, że dużo Polaków może mnie zaraz hejtować. Co ty wiesz o tym Hajdúszoboszló, jeździmy tam już tyle lat i tynk ci przeszkadza. Oczywiście, każdy lubi co innego. Ja jestem młody, troszeczkę się naglądałem, nie hejtuję Hajdúszoboszló, nie hejtuję. Gdyż wiem, że tam można spokojnie jechać na wakacje budżetowe, ogarnąć sobie tanie pole namiotowe, jakąś tanią kwaterę i naprawdę w dobrych pieniążkach możemy wziąć dzieciaki na wakacje. No i chyba przede wszystkim tam się jedzie ze względu na dzieci, jeśli chodzi o młodszą społeczność naszego kraju, gdyż no, dzieciaki mają tam naprawdę duże pole do popisu. Jak wjeżdżają na zjeżdżalnię, to już po prostu ich tam nie ma przez cały dzień, po prostu dorośli siedzą sobie przy basenie, czy tam na jakimś kocyczku, czy leżaczku bardziej, bo tam kocyk nie wchodzi w grę i po prostu ma spokój. No. Dużo Polaków, jeśli chcemy zamówić sobie langosza z serem i ze śmietaną, to po prostu idziesz do baru i mówisz, chcę langosza z serem ze śmietaną, wszyscy cię zrozumieją. Tam Polacy są chyba drugą narodowością opanowującą to całe miasteczko. To powiedzenie, że raz w życiu trzeba być w Hajdúszoboszló, jest prawdziwe. Warto tam pojechać, warto zobaczyć i ocenić sobie samemu. No. Ja wam przedstawiłem różnicę między dwoma miejscowościami, gdzie dzieli nas 20 km tylko. No. Tu mamy troszeczkę, można powiedzieć, komunę, w drugiej mamy nowoczesność. Decyzję pozostawiam wam, no, wasze opinie. No. Jeśli macie inne opinie, napiszcie w komentarzu.
A, bo co ja może tu coś źle powiedziałem, prostujcie. W każdym razie, im wcześniej pojedziecie do Hajdúszoboszló, tym lepiej. Macie dzieciaki, szturmujcie tam. Dopóki jeszcze mniej więcej jest tanio, bo wiadomo, ceny rosną wszędzie, inflacja nas dojeżdża, za niedługo może wszyscy będziemy biedni i nie będzie nas stać na to wszystko. Jeszcze taka ciekawostka, jeśli chcecie dostać się do Debreczyna, kursuje PKS, 11 zł zapłaciliśmy za 3 osoby, czyli całe, całe nic. Autokar jedzie 30 minut, z PKS-u na baseny dostajemy się tramwajem. Tramwaj też jakieś tam grosze. Myśmy chyba polecieli na gapę. Jeździmy dopóki możemy. Dopóki mamy pieniądze i mamy czas. Czasy są trudne. Hajdúszoboszló jest niedaleko. Pozdrawiam was serdecznie z naszego studia. I co? Powiem tak infantylnie. Zapraszam do subskrypcji. A, i polecam tu piwko Dreher. O kurwa.